Halo, halo, siemaneczko, ja jestem DeXu, a to jest drugi odcinek z Pokemon Blaze Black Version. Tak. Od poprzedniego odcinka prawie chyba nic się nie... Tak, nic się nie zmieniło. Nie potrenowałem żadnych Pokemonów, ani nic. Choć chyba by się przydało. Ale z powodów, że ten... Dobra, wyjdźmy sobie. Powodów, że tutaj właśnie jest tekst, nie mogłem. Musiałem sobie pójść potrenować, ale zauważyłem, że tu właśnie oni gadają. I to jest kontynuacja, więc pogadajmy sobie z nimi. Team Plasma. Dobra, i sobie już poszli. Więc chyba możemy zaczynać naszą przygodę. Znaczy, tu jeszcze będzie N. Czekajcie. Tak. On jest N. I chce z nami walczyć. Więc walczmy z nim. Jego pierwszym Pokemonem jest Nincada. Pokemon Robak. Moim pierwszym Pokemonem jest Tepig. I użyłem Embera. I przeciwnik powinien spłonąć. Płoń. W ogóle, bo w poprzednim odcinku nie powiedziałem, czemu wziąłem akurat Tepiga z tych trzech starterów. Dlatego, bo nigdy go nie trenowałem. Zawsze brałem albo Oshawotta, albo Snivy. Bo Snivy najbardziej lubię, ale Oshawott też nie jest zły. Mankey. Dobra, dalej muszę walczyć Tepigiem, bo mój Rattata jest za słaby. Ember.
Focus Energy. Ember. Focus Energy tam chyba podwyższa szansę na krytyka. Chyba. Nie jestem pewien. Dobra. Na razie walki nie są zbyt emocjonujące. Używa się tylko jednego ataku, który jest najsilniejszy. Tak. Dobra. Pokonaliśmy Ena. Purrloin. Dobra, walczymy dalej. Purrloin to jest Pokemon kot, który jest ten, mroczny. A Mankey był walczący Pokemonem. Dostaliśmy atak. Nie jestem pewien, czy to jest ten atak, ale wydaje mi się, że tak. Ten atak chyba robił, że atakami walczącymi i normalnymi można uderzyć Pokemony duchy, ale nie jestem pewien, więc zaraz sprawdzę po tej walce. Jak widzicie, N nie jest trudnym przeciwnikiem na razie. Potem będzie cięższy. Ale nieważne. Też do tego właśnie momentu, znaczy jeszcze z N nie walczyłem, ale do tego właśnie momentu, gdy byłem w Poké Center, tam gdzie zakończyłem drugi odcinek, znaczy chwilę potem. Bo w drugim odcinku. Whatever. Nic nie mówiłem. Dobra, i jak widzicie, mam ramkę, w pierwszym odcinku też była. Tak, wykonał ją mój kolega Mimize. No i co jeszcze? A, no i w dzisiejszym odcinku Tepig trochę się zmieni tam na dole właśnie w tych Master Ballach. Ja sobie wyleczę Pokemony. Dobra. Leczymy. Wyekspię sobie. Dobra, że 20-minutowy odcinek ma być, więc chyba jeszcze przeżyję z Tepigiem samym na razie. Po odcinku właśnie wyekspię Pokemona. Tutaj będzie droga Road 2. Czyli droga 2. I tutaj... O, kto do nas dzwoni? Dzwoni do nas mama. Że coś tak. O, jest tutaj. Jest, mamy buty do biegania. Jak fajnie. Wreszcie może będziemy mogli biegać.
Dobra. Idź sobie stąd. Idź sobie stąd. Dobra, więc tu możemy złapać Pokemona. Znaczy drugiego już. Więc biegamy. I kim on będzie? Cricket. Cricketut. Tot. Kritetot. No Jezu, żeby nie zabić. Zapomniałem sprawdzić, co dodaje. Dobra, take. Bide. Tail Whip. Bo on ładuje swoją energię i... Znaczy nie pamiętam, czy po prostu on ładuje przez jakiś czas, czy on przyjmuje damage, który mu zadamy i potem podwaja go. Tego akurat nie jestem pewien, więc dlatego wolałem użyć Tail Whipa. I teraz rzucamy Pokebola. Dobra, mamy Kriketuta. To jest Pokemon bugowy. Zbagowany. Dobra. I on coś takiego ewoluuje. O Jezu, jak ją nazwać? Dobra. Jestem już po cięciu. Postanowiłem, jak nazwę będzie się nazywała. O Jezu. Będzie się nazywała... Ten. Zapomniałem znowu. Dobra, wiem. Kurde. Będzie się nazywała Skrzypka. Skrzypka. A. Dobrze napisałem? Skrzypka. No, chyba. Dobra. Bierzemy Pokebola, w którym jest Potion. I biegniemy. No nie biegniemy. Co jeszcze mogliśmy w tej trawie spotkać? Patrata. W sumie fajnie, że nie spotkaliśmy, bo nie chciałbym następnego normalnego Pokemona. Dobra, jak mówiłem, będę przyspieszał walki w trawie. Oj. 10. poziom.
Cricketu... Nasza skrzypka chyba nawet szybko ewoluuje, bo ewoluuje chyba na 10. levelu jakoś. Czekajcie sekundę. Dobra. O, trzyma jakiś tam. Właśnie, nasz szczureks. Skrzypka. Metronome. Nie wiem, co ten item daje. Nasza skrzypka, znaczy nasz szczurek trzymał jakiś item. Tak, pozwala, żeby ruchy normalne i ruchy walczące mogły atakować duchy. Dobra. Sprawdzę jeszcze, co trzymał nasz szczurek i co to jest to. Jest? Aha, dobra. O, Chilan Berry trzymał nasz szczurek. Więc tak. Pozwólcie, że ja sobie przebiegnę i pojadę do Centrum Pokemon, o tak. Dobra. 10 minutowy odcinek, a my nic jeszcze nie zrobiliśmy. To jest słabiutko. Ale tak chyba będą wyglądały pierwsze odcinki. Teraz możemy już biegać po budynkach. Dobra, bierzemy rower i jedziemy. Na razie będę mówił, będę expił tylko Tepiga poza odcinkami. Wyekspię Cricket tutaj, Cricket, naszą skrzypkę i naszego szczureksa. Tak. Przyspieszę to. O, critical. Nie! O Jezu. Tejku. Tak, ten go zabiłem, dobrze. Pigimenie, dobrze. Wezmę, zdejmę rower. Bo gdy się jedzie na rowerze, częściej się spotyka Pokemony. O Jezu. Więcej tych Pokemonów. Znaczy, też bym się ucieszył z Purrloina, bo też nigdy w sumie go nie trenowałem. No ale w sumie nie, dobra. Purrloina bardziej wolałbym niż naszą skrzypkę. Przynajmniej bym umiał wypowiedzieć nazwę. Dobra. I to jest walka z pierwszym trenerem na naszej drodze. Tak. Więc walczymy. Jimmy, Youngster Jimmy. Hut hut. Pokemon latający. Normalno latający albo tylko latający, nie jestem pewien.
A no i ten. Dlatego te Pokemony tam na dole nie są tymi gifami, bo nie umiem zrobić gifów w sumie w Camtasii. W ogóle nie wiem, z jakim liderem będziemy się bić. Wiem, że pierwszy lider jest pierwszych trzech liderów. I każdy... Patrat. Dobra. Każdy lider... Znaczy, jest trzech liderów. I liderzy mają chyba jednego albo dwa Pokemony. Panseja, Panseara i... Simisage, nie pamiętam ostatniego. No i jest trawiasty, ognisty, wodny. I właśnie nie wiem, czy jak wziąłem... I to zależy od startera, tylko że nie wiem, że jak wziąłem Pokemona ognistego, czy będę walczył przeciwko wodnemu, czy przeciwko liściastemu. I też nie wiem, na których oni levelach będą. Poza odcinkiem wyrównam sobie levele... Znaczy spróbuję wyrównać sobie levele Pokemonów z moim starterem, czyli na teraz 11, więc spróbuję wyrównać na 11, ale może do końca odcinka jeszcze wbijemy jakieś levele, więc zobaczymy. Więc dobra, lecimy dalej. Tu był jeszcze ktoś? Dobra. Pokazywał nam, że możemy przeskakiwać. W sumie zobaczymy, jakie ty masz ataki. I może zobaczymy. O, nawet masz fajne. Dobra, więc zawalczymy tobą jedną walkę. Bo nie chcę na razie Pigmanowi wbijać levela. Oj. Walczysz? Aha. No ale ona walczy na przykład. Dobra. Tak, kochasz walki. Czy tam twoje Pokemony kochają walkę? Nie pamiętam. Może nagram dzisiaj dwa odcinki na zapas. Nie wiem w sumie czemu. Ale albo może po prostu nagram jeden, ten tylko. Dobra, skrzypka. Użyj Struggle Bug. Nie pamiętam, co te dwa ataki robiły. Dobra. Zigzagoon nam obniżył atak, więc będzie trochę trudniej. Nie dużo to dodało, ale zmniejszyło special atak. Super! Dobra, przetestujemy Bite. Jak zadziała? Tail Whip.
Dobra. Ładuję energię. Zigzagu mnie walnie? Walnie teraz mnie. Ja przeżyję to. Tak, przeżywam to. I uwalniam energię. Prawie całe HP. Ale... Dobra. Bug Bite. Tail Whip. Dobrze. Dobrze, że rzucił Tail Whipa, bo teraz możemy przez to zaatakować przeciwnika. No. W ogóle chyba nasze Pokemony miały taką samą szybkość, bo raz ja atakowałem pierwszy, raz przeciwnik. Więc chyba właśnie nasze Pokemony miały taką samą szybkość. Bo od szybkości zależy, który Pokemon pierwszy zaatakuje. O nie, tutaj muszę zmienić Pokemona, bo Pokemony bugowe są podatne na Pokemony latające. Tak samo liściaste też są podatne na Pokemony latające. Więc Ember. W sumie nie wiem, po co Tepigowi jest ten Oder coś tam. Zaraz sprawdzę, jak to się nazywa. Odor Slout. Tak, nie wiem, po co ten atak jest Tepigowi, jak on i tak używa ognistych ataków. Bardziej by się na przykład przydał naszemu Szczureksowi, czyli bratacie. Będę próbował mówić po nazwach Pokemony. Czyli właśnie tu Szczurek, Skrzypka, Pigman. W sumie słaba nazwa. Ale nie miałem nic innego, co... Znaczy, nie miałem pomysłu na inną nazwę. Tak. Miaut. Bug Bite. Zobaczymy, ile walnie. On mnie bajtuje. 4 HP. Pół HP. On będzie pierwszy. Może zmienić Pokemona. Miaut. Nie lubię cię. Dobra. Zmieniamy na Pigmana i on to kończy. Prawda? Prawda. Ember. No i Miaut umiera. No i jeszcze jeden Pokemon Caterpie. Ale akurat Caterpiego to już Pigmanem rozwalimy, bo ma Embera, a jak mówiłem, na Pokemon Robaki są podatne Ember. Znaczy ogniste. Znaczy Pokemon Robaki są podatne na ogniste ataki. Tak. Tak i nie inaczej.
Dobra. Wezmę rower. I szybko wracam do Poké Center. Może jeszcze zdążymy dotrzeć do następnego miasta, choć nie zostało nam dużo czasu, bo zostały nam 2 minuty. Szybciej chyba nie mogę mówić. Tak, zostały nam 2 minuty, ale w sumie chyba przeciągnę ten odcinek do dotarcia do następnego miasta, więc jeszcze chwilę poczekamy. Nawet to przyspieszę trochę, żeby nie zajmowało tak dużo czasu. Dobra, biorę rower, jadę, jedymy. Może jeszcze w tym odcinku ukaże nam się ewolucja. O, Purrloin. Dobry przeciwnik na naszą skrzypkę, bo Pokemony typu mrocznego obrywają super efektywnie od ataków właśnie robaczych. W ogóle nie sprawdziłem czegoś. Jakie statystyki ma? Normalne ma? Następny mój Pokemon, które mu nie zmieniają się statystyki. Mu też się nie zmieniają. I mu też się nie zmieniają. Co to ma być? Nie chcę walczyć robak kontra robak, bo będzie. Czy nasz Kricketuk ma... Czy nasza skrzypka ma abilitkę, że run away, że zawsze może uciec? Tak, ma run away. Więc dobrze. Biegniemy dalej. Już mamy 20-minutowy odcinek, ale nie zrażamy się z tym i biegniemy dalej. Dobra. Purrloin następny, czyli zginie na hita. Ale krytyk jeszcze. Biegniemy dalej. Proszę, powiedz mi, powiedz, że masz Purrloina w teamie. Proszę. Lillipupa ma pewno. Bo mówił coś o Lillipupie. Lillipup go, mówił, więc ma Lillipupa. To jest taki normalny piesek. Tak. Więc nasza skrzypka użyje. Nic na razie, bo muszę to zobaczyć. Chcę zobaczyć. To ma moc 50, to ma moc 60. Nasza skrzypka ma więcej ataku niż... Okej, dobra, więc możemy użyć zamiast Struggle Buga Bug Bite'a. Więcej zada. Nasza skrzypka jest szybsza, choć nie ma za dużo speeda, bo ma tylko 10. Oj. To nie jest duży damage, powiem wam.
On nam trochę zada, jak zaatakuje nas. A no i właśnie chcę trochę poekspić za odcinkiem Pokemony, żeby ta seria serio się nie skończyła na, nie wiem, na 10. odcinku może w ogóle przy pierwszym liderze może się skończyć. Więc chcę trochę podekspić Pokemony. Nasz Piggyman jest szybszy i zabija na hita Lillipupa. Cricket. Dobra. Fajnie. Chciałem zobaczyć walkę nasza skrzypka kontra on, ale Ember jest super efektywny, więc nie. I to jest nuzlocke, więc wolę nie ryzykować. Że okaże się, że mu jakiś kryt się trafi, czy coś takiego. Bidoof. Dobra, walczmy dalej. Piggymanem. Póki Bidoof nie ma podtypu wodnego, to go rozwalimy. Bo po ewolucji ma podtyp wodny. Tak. Dobra, i Bidoof zginął. O Jezu, nie widziałem Pokemona. Weedle. Dobra. Po prostu przeklikałem przypadkowo. Dobra, ale też tu Ember poleci. I też następny Pokemon rozwalony. Dobra. I chyba wbije level przypadkowo. O nie, dobra, nie wbije levela. Ale pewno i tak wbije do końca drogi level. I w sumie szkoda. A nie, nie wbiłem levela. Bianka nas woła. Ona chce z nami walczyć. Bianka versus... DeXu versus Bianka. Powiedz, że masz Purrloina. Miał. 9. level. Skrzypka. Dobra, backbite. Fake out. Ten ruch flinchuje przeciwnika i ma na to 100% szans. Dobra, ryzykuję jednym backbite'em. 3 HP. Krytyk. Nie wiem, zobaczmy, jakie ruchy. Dobra, ja wiem, jakie szczurek zna ruchy. I właśnie chcę ruchy zobaczyć. Tak, zna te. Więc ja zmienię na Szczureksa. Wiem, że on ma niższy level, ale on musi przeżyć. Wiem, że ma 5. level. Potiona użyła. Kurde, to już nie przeżyje. Tail Whip. Growl.
Tail Whip. Zmniejszę defa mu trochę. I zmienię Pokemona na Piggymana. On to musi zrobić. Tylko ona miała chyba Snivy, prawda? Nie Oshawota. A Oshawota miał Cheren. Więc Piggyman musisz zniszczyć Miauta i potem jeszcze Snivy. Więc Tackle. Czemu Tackle nie Ember? Bo... Kurde. Nie wiem, czy nie będę musiał poświęcić jednego Pokemona. Proszę bądź szybszy. Kurde, nie jesteś szybszy. Proszę nie krytyk. Nie chcę tracić Piggymana w drugim odcinku. Defense Curl. Nie, nie ucz się. Dobra. Albo dobra, naucz się w sumie. Zamiast tej lipa. Dobra. Snivy. Tak, miała Snivy. Teraz Tepig. Znaczy Piggy Man czy Snivy będą szybszy. Tu będzie szybszy, ten wygrywa. Znaczy nie wygrywa. Tak, mój Pokémon jest szybszy i powinien zabić Snivy na hita, proszę. Kurde. Tak. A dobra, tak mało zabrała. Okaże się, że mamy taką samą szybkość, ona zaatakuje pierwsza, ale jednak nie, mój Piggyman jest szybszy. I rozwala tą Snivy. Więc dobrze. Jeszcze żaden Pokémon nam nie umarł. Kricketu... Skrzypka ewoluuje! I staje się Kricketunem. I nauczy się Fury Cutters. I ja chcę ten atak, bo ten atak jest bardzo fajny. Więc nauczmy ją tego. W sumie nie pasuje ten wygląd do dziewczyny, bo ma wąsy ten Pokémon. Dobra, co nam jeszcze powie Bianca? Okej, więc w tym momencie zakończymy odcinek. A no jeszcze właśnie nie powiedziałem jednej rzeczy. Poza odcinkami zdobyłem National Dex, bo nawet twórca dołożył plik, żeby właśnie zdobyć ten National Dex. Więc dobra, podaj sobie Pokemony poza odcinkiem i do następnego odcinka i cześć!